Najnowszy dodatek do WoWa The War Within zbliża się wielkimi krokami. Miałem taki film nagrać o wiele wcześniej, ale z natłoku spraw nie dałem rady, ale lepiej późno niż wcale. Premiera dodatku w Early Accessie pojawi się już jutro o północy z czwartku na piątek, gdzie swoją drogą będzie stream na moim kanale Twitch. Serdecznie Was zapraszam już jutro na godzinę 18. Link do Twitcha w opisie. Natomiast globalna premiera dla wszystkich, którzy kupili dodatek, będzie miała miejsce w nocy z 26 na 27 sierpnia. Chyba nigdy nie zrozumiem tego, że Blizzard wypuszcza dodatki akurat w takie dni, gdzie osoby nahypowane muszą wziąć dzień wolnego w pracy. No ale teraz przejdźmy do tego, co nas czeka w nowym dodatku. Przede wszystkim to zostanie zwiększony level cap do poziomu 80. Pojawi się nowy kontynent Khaz'Algar, znajdujący się pomiędzy Kalimdorem a Pandarią. Kontynent ten będzie miał w sobie cztery krainy. Jedna będzie na powierzchni, czyli Isle of Dorn, a trzy pozostałe będą pod powierzchnią, czyli The Ringing Depths, Hallowfall oraz Azj-Kahet. Nie muszę chyba tłumaczyć, że będzie oczywiście quest wprowadzający nas do kampanii oraz ogólnie będzie nowa kampania. Levelując naszą postać, będziemy się uczyć hero talentów, które głównie mają pasywne zastosowania. Jednak niektóre z nich będą miały umiejętności do kliknięcia. Hero talenty to jest ogólnie nowe drzewko talentów oprócz tego głównego, gdzie mają one dodać naszej klasie więcej dynamiki oraz, że tak to nazwę, fantastyki, jak to przypada w grach RPG. Każda klasa będzie miała od 2 do 4 drzewek hero talentów w zależności od tego, ile specjalizacji ma wasza klasa. Mówię tu bardziej odnośnie Demon Hunterów i Druidów, gdzie jedna klasa ma dwie specjalizacje, a druga ma 4. Bo w większości przypadków to będą tylko 3 hero talenty. Odblokują się one po wbiciu poziomu 71 i będziemy zdobywać jeden punkt talentu za każdy wbity kolejny poziom. Pojawi się nowa forma aktywności, która jest głównie skierowana dla osób, którzy grają solo lub nie mają czasu na codzienne granie w WoWa. Więcej o tej nowej aktywności powiedziałem w tym oto filmie, więc odsyłam was do niego. Nowa rasa, czyli Earthen, to dwarf, który będzie mógł być albo w Alliance, albo w Hordzie. Jednak odblokujemy ją dopiero po wbiciu poziomu 80 i zrobieniu całej kampanii. Jego aktywną racjalową umiejętnością jest Azerite Surge, który jest skillem, że tak nazwę, do przytrzymania. Będą trzy poziomy jego naładowania, gdzie pierwszy poziom zadaje tylko obrażenia Fire. Drugi poziom robi to samo co pierwszy i dodatkowo leczy dotknięte tym skillem targety. A trzeci poziom robi to samo co poprzedni, ale i dodatkowo zadaje więcej obrażeń typu Fire targetowi, który ma najwięcej HP. Pasywną umiejętnością jest Hyper Productive, który zwiększa statystykę Finesse o 2%, który jest przydatny do profesji. Kolejną pasywną umiejętnością jest Ingest Minerals, który powoduje, że grając Earthen Dwarfem zawsze mamy buffa Well Fed, ale za to nigdy nie możemy skonsumować normalnego jedzenia. Alternatywą normalnego jedzenia dla nas są kamienie, gdzie tutaj macie listę kamieni oraz jakie dokładnie buffy nam dostarczają. Dodatkowo będziemy zdobywać więcej expa za eksplorowanie nowych zakątków świata Azeroth oraz nasz bazowy armor z założonych przedmiotów jest zwiększony o 10%. Ogólnie to tą klasą zaczynamy w ich krótkiej lokacji startowej, a następnie musimy ją przelewelować od poziomu 10 do 80.
Swoją drogą to za niedługo chciałbym zrobić materiał lorowy odnośnie tejże rasy, więc zostaw suba na kanale, żeby tego nie przegapić. A jeżeli chodzi o klasy, to Eartheni mogą grać Warriorem, Hunterem, Magiem, Monkiem, Paladynem, Priestem, Rogiem, Szamanem oraz Warlockiem. Skyriding, czyli dawny system latania pod nazwą Dragon Riding, będzie dostępny od samego początku, gdy dostaniemy się na nowy kontynent Khaz Algar. Drzewko Skyridingu zostało znacznie zredukowane, a talenty do rozdania w tym drzewku będziemy pozyskiwać wraz z levelowaniem naszej postaci. Glify dalej będą do zdobycia na całym Khaz Algar, jednak będą one teraz bardziej dla nagród kosmetycznych oraz achievementów, które nagrodzą nas na przykład takim jednym mountem. Dodane zostaną nowe dungeony, których jest aż 8. 4 do levelowania, czyli The Rookery, The Stone Vault, Priory of the Sacred Flame oraz City of Threads. A kolejne 4 są już na maksymalny poziom, a są nimi Cinderbrew Meadery, Dark Flame Cleft, The Dawnbreaker oraz Arakara City of Echoes. Te wszystkie wymienione dungeony będziemy mogli robić tylko i wyłącznie na poziomie normal w Early Accessie. W wersji Heroic będą możliwe do zrobienia dopiero jak będzie globalna premiera dodatku, czyli tego 27 sierpnia. Reszta nowych rzeczy, które są z tego dodatku, pojawiły się już w prepatchu. Warbandy, Skyriding, zmiany klasowe, Cross-Realm Gildie oraz zmiany w naszym interfejsie. Więc jeżeli mowa o tych rzeczach, to odsyłam was do tego filmu. Natomiast jeżeli chodzi o rzeczy, które będzie można robić w trakcie tego Early Accessu, to jak się pewnie domyślacie, nie wszystko będzie dostępne od razu. Early Access jest tylko po to, żeby ograniczyć w jakimś stopniu natłok ludzi w dniu oficjalnej premiery, żeby serwery się nie napociły i obyło się bez większych lagów. Jest to tylko i wyłącznie nastawione na levelowanie, jednak z pewnymi wyjątkami. Możemy robić dungeony na poziomie normal oraz robić nową aktywność, jakimi są delwy, lecz tylko do tieru trzeciego. Możemy farmić renowny do maksymalnego poziomu. Profesje zbierackie będą jak najbardziej dostępne i z tego co mi wiadomo to Auction House również, co dosyć mocno wpłynie na rynek, gdzie osoby z Early Accessem będą mogły się strasznie szybko wzbogacić na początek dodatku, ponieważ jak wiadomo wszystkie crafting itemy są bardzo drogie na samym początku. Reszta rzeczy jak weekly questy, world questy oraz odblokowanie delwów powyżej tieru trzeciego pojawią się dopiero po oficjalnej premierze dodatku. Jeżeli chodzi o pierwszy sezon The War Within, to ma się on pojawić dopiero 11 września. Natomiast Mythic Plusy, rajdy, setówki oraz inne sezonowe rzeczy pojawią się tydzień później, czyli 18 września. Jednak o tym opowiem wam na innym materiale. I to by było raczej na tyle z dzisiejszego materiału. Early Access to kontrowersyjna rzecz, jeżeli chodzi o WoWa i nie tylko. I w dalszym ciągu tego nie popieram. Wiem, że brzmię jak hipokryta i czytałem wasze komentarze i biorę to na klatę, bo z jednej strony mówię, że tego nie popieram i że jest to syf, a sam jednak dokładam do tego cegiełkę. Moje jedyne wytłumaczenie jest takie, że raczej nie zrobię streama w dniu premiery ze względu na sprawy prywatne, a chciałem po prostu uczestniczyć Uczestniczyć w takiej jakby premierze dodatku, ponieważ start Dragonflightów mnie ominął. I swoją drogą jestem ciekaw doświadczenia Early Accessu, czy faktycznie będą te lagi, czy będzie dużo ludzi oraz przede wszystkim, czy na przykład serwerów nie będzie wywalać. Więc raz jeszcze przepraszam za taki mini objaw hipokryzji z mojej strony. I z drugiej strony raz jeszcze zapraszam was na stream z Early Accessu już jutro o godzinie 18. Link do Twitcha znajdziecie w opisie. A teraz zostaw suba, kciuka do góry i napiszcie w komentarzu, jak się nastawiacie na nowy dodatek. Oraz napiszcie, czy macie już jakieś swoje zaplanowane mainy. Do zobaczenia na streamie i powodzenia wszystkim w nowym dodatku. Trzymajcie się, hej!